Boże, jesteś początkiem. Boże, jesteś drogą. Boże, jesteś światłem. Boże, jesteś naszym życiem. Rozpoczynam ten nowy dzień w obecności Boga. On sam obdarzył nas darem życia i powołał do jedności z Chrystusem, abyśmy przez wszystko, co czynimy, oddawali chwałę Jego imieniu. Niech nasze serca otworzą się na Jego miłość i pokój. Szczęść Boże, moi drodzy. Jezu, przyjdź do nas. Jezu, prowadź nas. Jezu, zostań w nas. Jezu, przyjdź do nas. Jezu, prowadź nas. Jezu, zostań w nas. Moi drodzy, modlitwa o poranku wprowadza nas w rytm dnia. Uczy nas patrzeć na świat oczami wiary. Otwiera na dobro i daje odwagę, aby stawić czoła trudnościom. Kto zaczyna dzień w jedności z Bogiem, ten niesie w sobie światło, którego nie zgasi ciemność. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Poranek rodzi się w ciszy. Światło przenika mrok. W sercu tli się wdzięczność za dar kolejnego dnia. Boże, Ty doprowadziłeś nas do początku tego dnia. Prosimy Cię, zachowaj nas w Twojej miłości. Spraw, abyśmy żyli w jedności z Chrystusem, aby każdy krok, każde słowo i każdy czyn były na Twoją chwałę. Amen.
Kto zaczyna dzień z Bogiem, niesie w sobie pokój, którego świat dać nie może. Bracie, siostro, niech Bóg Ojciec otoczy Cię swoją opieką. Niech Chrystus prowadzi Twoje kroki. Niech Duch Święty napełni Twoje serce pokojem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zakończmy naszą modlitwę w radości i pokoju, niosąc w sercu wdzięczność za nowy dzień. Światło poranka, Twoja obecność, nasze życie, Twoja chwała. Dzisiejszy dzień jest darem, przyjmuję go w pokoju i ufności. Światło poranka, Twoja obecność, dzisiejszy dzień jest darem. Mój drogi bracie, moja droga siostro, zostaw polubienie i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych spotkań modlitewnych. Twoja obecność buduje naszą wspólnotę. Wdzięczność otwiera serce na Bożą miłość. Boże, prowadź nas. Boże, umacniaj nas. Boże, bądź z nami na drogach tego dnia. Wiatr szepcze w liściach, a ja patrzę w niebo. Pustka w środku, jak echo dawnych dni. Nie wiem, dokąd zmierzam, czy znajdę odpowiedź. Lecz w głębi serca czuję obecność. Boże, nie potrzebuję słów, tylko Twojego spokoju. W Twojej sile odnajduję odwagę. Boże, nie potrzebuję słów, tylko Twojego spokoju. Nie obiecujesz łatwości, ale dajesz wytrwałość. W trudnych chwilach w Twoim ramieniu znajduję schronienie. Boże, nie potrzebuję słów, tylko Twojego spokoju. W Twojej sile odnajduję odwagę.
Boże, nie potrzebuję słów, tylko Twojego spokoju. Do usłyszenia, moi drodzy.